1, jedziemy. 2, 1, jedziemy.
Wiczyński Kamil, Marcin Rodowski, Marcin Gierasimowicz, Rafał Raczkowski, Piotr Kwiczak, Michał Wiśniewski.
Marcin Rogowski, Żary Mountain Bike Team z numerem 103 startuje. I Wojtek Bochenek z numerem startowym 104, członek żarskiego teamu Żary Mountain Bike Team. I czekamy na kolejnych naszych zawodników. Łukasz Pihulak z numerem startowym 105, członek żarskiego teamu.
Przygotowuje się numer 509.
Dziś pierwszy w swojej kategorii. I teraz pan Jerzy Nowacki z numerem startowym 302 przygotowuje się do jazdy. Za chwilę kolejny zawodnik Żary Mountain Bike Team.
Spinamy się, spokojnie, mamy jeszcze czasu dużo. Przekręcić sobie, o tak.
10 sekund.
O, i spokojnie trzeba.
5, 4, 3, 2, 1, jedziemy.
Będzie chwila przed naszymi.
1.
Bliżej, bliżej podjeżdżamy po hamulcach.
I siadamy.
Panie Jurku, prosimy.
10 sekund. 5, 4, 3, 2, 1, jedziemy.
Bartosz Wiśniewski, numer 317 z Zielonej Góry.
Tak. Spinamy się.
10 sekund.
Można podjechać troszkę bliżej. O, tak. Ustawiamy nóżkę i czekamy.
5, 4, 3, 2, 1, jedziemy.
Numer 317, Bartosz Wiśniewski, prosimy. Przygotowuje się Marcin Proga.
5, 4, 3, 2, 1, jedziemy.
O 15:31.
Dobra. 15 sekund.
Troszkę bliżej podjechać i spinamy.
Też ze Świebodzina.
10 sekund.
Panie Robercie, bardzo proszę.
5, 4, 3, 2, 1, jedziemy.
Robert Cichocki, numer 310, przygotowuje się Raczyk, numer 222 z Zielonej Góry.
Spokojnie.
Bliżej podjechać, hamulce zacisnąć, o tak, i siadamy.
15 sekund.
Siadamy spokojnie.
Mamy czas.
Spokojnie, jeszcze mamy czas, piąć.
Pan Dawid Graczyk, numer 222.
3, 2, 1, jedziemy.
Co mieszasz? Nie włącz.
Rafał Celów, numer 215, Zielona Góra. Przygotowuje się Tomasz Makowski z numerem 319.
C.
10 sekund.
Siadamy, spinamy się. Tak, ustawiamy sobie pedały i czekamy.
5, 4, 3, 2, 1, jedziemy.
Numer 304. Pan Sebastian.
To tak nie rzućcie mnie w bok, nie?
Numer 306, Sebastian Łysiak, Zielona Góra.
10 sekund.
Prosto, weź mnie prosto. O tak.
5, 4, 3, 2, 1, jedziemy.
Numer 306, Sebastian Łysiak.
10 sekund. Tak, dobra, po hamulce. 10 sekund.
Spinamy się. Spinamy się, piąć. Ja trzymam, tak, tak, spokojnie.
5, 4, 3, 2, 1, jedziemy.
Ogień, tak?
4, 3, 2, 1, jedziemy.
Rafał Rzeszutek, numer 212. Przygotowuje się Mariusz Rysz z numerem 200.
10 sekund. 5, 4, 2, 1, jedziemy.
Mariusz Rysz, numer Piotr Mróz, numer 303, Zielona Góra. Przygotowuje się Krzysztof Woliński, numer 204, Żary MTB Team.
Power!
Numer 204. Przygotowuje się z numerem 210 Tadeusz Poźniak z Zielonej Góry. Numer 210.
Rowerek. Siadamy. Siadamy. Druga nóżka też.
15 sekund. Siadamy całkiem.
Siadaj, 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 spokojnie. Wepnij sobie nogę.
Jest, jedzie, powoli, za chwilę będzie się śpieszył.
10 sekund.
O tak, dobra.
5, 4, 3, 2, 1.
Wepnij się, wepnij. Szkoda twojego.
Jedziemy.
Numer 200.
Jak przed startem się czujesz?
I teraz, proszę Państwa, zaczynamy już najlepszą dziesiątkę.
Bardzo dobrze. Jest trema.
Sama elita w tej chwili.
Okej.
Zielona Góra, Soges.
Dawaj, włączaj sobie. Jak przed wyścigiem.
Jest trema.
Jak bardzo? Jak bardzo wielka.
Bardzo wielka, bo pierwszy raz. <laughs>
Pierwszy raz startujesz w wyścigu typowo czasowym.
Tak, to jest pierwsza moja jazda indywidualna na czas. Teraz jestem trzeci i gdyby udało mi się przyjechać na dobrej pozycji, mógłbym stanąć na pudle, czyli utrzymałbym trzecią pozycję.
Piotr Tarasewicz, 309, Zielona Góra, Soges. Numer 312, Andrzej Kaczmarek, Krosno Odrzańskie, Soges.
Widziałem, że długo trenujesz tuż przed wyścigiem. Czy myślisz, że ci się to uda? Dojechałeś pierwszy na metę?
Nie, pierwszy na pewno nie, bo przyjechał tutaj dużo, dużo dobrych szosowców, tak jak Bodnar i reszta polska czołówka szosowców, więc nie ma szans, oni są bardzo dobrzy na płaskim, więc nie ma szans tutaj dobrze. Na pewno na pierwszej pozycji na pewno nie przyjadę, ale no zobaczymy.
312, Andrzej Kaczmarek. Mateusz Łangowski z numerem 307.
Dziękuję bardzo i życzę powodzenia.
No dziękuję.
Gorzów Wielkopolski. 13.
5, 4, 3, 2, 1.
Panie Andrzeju, prosimy.
Jedziemy.
Andrzej Jagiełowicz, numer 313. John.
10 sekund. 5, 4, 3, 2, 1. Jedziemy.
Numer 203, Łukasz, Zielona Góra, Action Anikła.
Tak, trzymamy spokojnie. 15 sekund.
Numer 4.
10 sekund. 5, 4, 3, 2, 1. Jedziemy.
Łukasz Bodnar, numer 4.
Wygrałem.
Wygrałeś? A nie chcesz mieć fajnej tej pracownicy?
5, 4, 3, 2, 1, jedziemy.
I poszedł Marcin Wider. I bardzo prosimy ostatniego zawodnika, gościa specjalnego, Tomasza Kiel.
10, 5, 4, 3, 2, 1, jedziemy.
I poszedł, proszę Państwa. I tak mamy na trasie ostatniego zawodnika. I teraz tylko pozostanie.
Jan Byrtek, bardzo przepraszamy, poprawimy. Janko, zgłosi się za chwilę do nas, tak? Grzegorz Adamczewski. Grzegorz.
Co?
Będziemy bić brawo?
Ja wiem o tym.
Brawa, proszę Państwa, brawa dla pań. Zasłużone w tej kategorii wiekowej.
Zupełnie inaczej nogi pracują, nie? Bo jest bardzo rozrzedzone powietrze.
Dużo gorzej jest, nie?
Właśnie nie.
Lepiej?
No, nie ma takiego zakwasu.
Znaczy trzeba się przyzwyczaić do ten, nie?
No.
Wtedy jest więcej <coughs> czerwonych krwinek chyba.
Ten, mnie na szczycie złapała chujowa pogoda. Słuchaj, na dole było 20 stopni, na górze było 7, nie?
Nagrywasz, nagrywasz?
Brawo! Brawo! Na górze było 7, wiało, padał deszcz.
Przybliżanie, jakieś coś przybliżanie, oddalanie.
Nic nie umiesz operować. Kurde. Jeszcze rozkodowałem, później tydzień leżałem w łóżku. Niszczysz mój materiał.
Aha, już przestali.
I proszę Państwa, pół minuty dla fotoreporterów. Dziękujemy bardzo, oczywiście oklaskami. Drugi i Marcina Widera, który zwyciężył w tej kategorii wiekowej.
No nie mam z tym To są z dzisiaj czy to z generalki? Z dzisiaj. Dzisiaj. Brawo!
I brawa dla zawodników.
On już takie Nie przejmuj się to da.
Dziękujemy.
Pierwszy raz tutaj.
Brawo, pamiątkowe zdjęcia. I już panom dziękujemy.
To co, Arek, za rok? Widera? Bye bye.
Co ty? Za rok tutaj jest zawodnik.
Ale ten.
O, to jest on teraz kolana i bolą. Ukrywa to, że jest w szczycie. Nie może, wiesz. Ukrywa to. A za rok jak przyjdę
Ten pan Władysław ma 67 lat, ja pierdolę. Ładny.
na kopa, nie?
No, kurwa, w takim wieku.
Brawo.
Stała?
Jest taki zapalony kolarz, nie?
No. Ten gość jest twardy, on na początku, no, przez pierwsze dwa cyklomaniaki on jeszcze objeżdżał, nie dawał rady koła.
Brawa dla pana Waldemara.
Brawo! Kurde, jakieś muchy mi się. Brawo!
Brawo.
Nie dość. Brawo, brawo.
Brawo!
A jazda indywidualna na czas? Nie wiadomo jak.
Pierwsze miejsce Danuta Kuczyńska.
Idziemy się zapytać jeszcze. Dla mnie bardzo ważna jest ta jazda na czas, nie?
To jest za klasyfikacja.
I zwycięzca.
Aha, bo no trzy starty.
No, nie wiem tego.
To zostańcie tam chwilę dłużej.
No, muszę przytulić przez szybosklep.
Jak będziesz wstawał, to na lewo kamera jest, to
I proszę Państwa, brawa dla tych
Brawo!
wspaniałych młodych kolarzy.
Bo nowe mam przepocone pewnie.
Wiler się zmęczy tym składaniem.
Wyraził na 16. Medale, dyplomy, dyplomy. Od
Budżetu nie zamknęli. A słuchaj,
I po co ci ten dyplom w ogóle?
10 najlepszych się liczy.
Tak, tak. Plus starty za...
A ile masz? Ile masz?
To jest chyba po 14 miejscu, nie pamiętam ile.
Już przegonił.
Co?
Brawa dla zawodników.
Fajny człowiek bardzo. Ja z nim rozmawiałem, on mówi, że jak oni zaczynali pierwszy temat, to dostałem 3000 z urzędu miasta, a całą resztę wszystko sami musieli. Nie było żadnych sponsorów.
Prix MTB Amatorów Marcin Wider.
To skąd to jest kiedyś generalka, to.
Open i w kategorii.
No spokój, to jest układ, wiesz.
115.
Marcin Wider, zwycięzca edycji Grand Prix z MTB w Zielonej Górze. Jakie spostrzeżenia z tego wyścigu i ogólnie z całej edycji?
No myślę, że wyścigi ogólnie były bardzo udane, trasa bardzo taka selektywna, dużo podjazdów, zjazdów. Ogólnie dzisiaj trochę mi czasówka nie pasowała, bo ogólnie na czas to tak nie bardzo mi idzie, ale no było wszystko ok, także myślę, że było bardzo dobrze.
Od dawna już jeździsz na rowerze, uczęszczasz w ogóle na jakieś wyścigi oprócz cyklomaniaka?
No na wyścigi jeżdżę tak tutaj w pobliżu, w województwie lubuskim, także no, a z rowerem do czynienia to tam mam od 13 roku życia, kiedyś tam trenowałem jako kolarz w trasie Zielona Góra. No i wyniki były też bardzo pozytywne, także myślę, że to zostało i dzięki temu teraz właśnie wszystko to wychodzi, także no ogólnie jest wszystko dobrze.
A jakie spostrzeżenia na kolejne lata, kolejne miesiące?
No na pewno teraz będzie jakaś pauza, trochę trzeba odpuścić ten rower, żeby trochę było przerwy. Później no zimą delikatne treningi wznowić, no i żeby tam <clears throat> przyszykować się na te pierwsze wyścigi teraz, także no ogólnie to myślę, że teraz sobie odpuszczę na pewno.
A spotkamy Cię w Żarach?
No myślę, że tak, myślę, że jeszcze ten ostatni wyścig, że przyjadę, także myślę, że będę.
To zapraszamy serdecznie, ja dziękuję za wywiad i zapraszam na wyścig do Żar.
Trochę nie taka mina.
Klucz do zwycięstwa Marcina Widera.